Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie dzisiaj sobie zagramy w The Forge'a. I poforge'ujemy jakieś sobie, nie wiem, takie fajne zbrojki, jakieś armory, jakieś e, weapony. No i nie mamy za najlepszych orów, ale spróbujemy zrobić jakieś fajne forge. To zacznijmy może od Frost Fossilów tutaj. Takie tutaj, takie tutaj. Możemy mieć heavy helmeta. Jeszcze damy tutaj siedem neuronitu. I mamy szansę na heavy leginsy. To można spróbować zrobić. No i dobra, widzowie, forżujemy. Dobrze, widzowie, próbujemy forge'ować. Jej! Całej pety! Dobra. Dobra, dobra. Próbujemy, próbujemy, próbujemy. Ojej, kurde, znowu zapomniałem tą klasę tego. Dwarfa, kurde. Kurde, niestety widzowie, teraz nam wyszły heavy, ale widzowie, potem mogą wyjść lepsze. Dobra, perfect, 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 perfect. Great, perfect, dobra. I... Jakie wyszły? Excellent. Ej, to i tak nieźle. A właśnie widzowie, żeby wychodziły lepsze te forge, teraz sobie założymy shop, go to race menu i dwarfą. A właśnie, mamy jeszcze dziesięć spinów. Halo, czemu ja nie mam włosów? Widzowie, ja nie mam włosów. Wytychy. Dobra, to teraz widzowie, hmm, co byśmy mogli teraz sforge'ować? Coś takiego fajnego. Mm, może takich legendarek. Ale nie, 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 nie. My sforge'ujemy coś innego. Hmm. Albo może żeby wam się... Nie, no dobra. piętnaście takich. I szesnaście takich. Albo coś takiego. I Frost Fossile. I może wyjść heavy chestplate. I minimalnie najlepiej, żeby by wyszedł wolf. Żeby nie było. Dobra, widzowie, próbujemy. Próbujemy z całej pety to zrobić.
Kurczę. Dobra. Dobra, próbujemy, próbujemy, próbujemy. Tym razem nie mogę tego zwalić. Poprzednim razem, widzowie, zwaliłem z, kurde, bardzo dużą ilością legendarek. Jak i wyszedł mi zwykły Knight z Heavy, to teraz, widzowie, trzeba spróbować jak najlepsze zrobić. I uwaga, Dark Knight. A nie, Wolf, widzowie! Widzowie, Wolfa dostaliśmy. Dobra, dobra. Ej, widzowie, to to może być lepszy ten niż który ja teraz mam. Bo ja mam aktualnie Wolfa. Kurczę, widzowie. Nienawidzę tej aplikacji do nagrywania. Kurczę, to może wyjść teraz źle, ale no my mamy klasę Dwarfa, więc będzie plus pięć procent. I... Perfekt, widzowie, dobra. Ej, widzowie, widzicie to? Widzowie, trzysta dziewięć defensa. Chwila, jak ja będę z tym wyglądać, widzowie? Chwila, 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 chwila. Chwila, a on ma jakieś abilitki? Chwila. Bo ten ma Vitality, Extra Speed, Sweetness. A to dobra, to lepszy Tiger Cake, dobra. A właśnie, sprzedamy jeszcze trochę parę rzeczy. Yes, I want to sell my equipments. Kurczę. Na tym telefonie się nie da grać. Chyba na następnym razie będę musiał się przenieść na komputer. <clears throat> No widzowie, teraz próbujemy kolejne Tiger Curve'y. Curve'y. <laughs> Kerfuś! I jeszcze tutaj, nie wiem. Coś takiego. Największa szansa na chestplate? No wiecie co? Próbujemy chestplate zrobić jak najlepsze. Chociaż teraz chestplate nie może wyjść lepszy niż który teraz mamy, no chyba że wyjdzie Raven. Dobra, widzę, ale i tak próbujemy. Niom, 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 niom. Dobra. I, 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 i. Hmm. Absolute spamming palcami. Absolute spamming palcami. A i widzowie, aktualnie kiedy nagrywam ten odcinek, jest jedenasta szesnaście. Kurde, zwykły heavy.
Dobra, widzowie, próbujemy. Może wyjdą fajne forge, nie wiem. Ale widzowie, kiedy już wszystko sforge'ujemy, to może coś poszukamy jeszcze. Nie wiem, może jakieś... Yy... W sumie nie wiem, co poszukamy. Jakieś fajne ory na pewno. sto trzydzieści siedem, nie najgorzej. E, to teraz to, widzowie. No to teraz <laughs> chyba próbujemy tak. Tak, żeby nie za bardzo tego wydawać. Coś takiego, ale nie no, wtedy to wyjdzie nam medium. I teraz pytanie, jak my to mamy zrobić, widzowie? To może, widzowie, teraz bez snowitów. dziesięć. Ale nie no, jest szansa, widzę, na medium chestplate, to nie. No to ja muszę te wszystkie te zużyć. No już w sumie to nie muszę. Chwila. Dobra, i widzowie, i możemy próbować. Widzowie, please pomódlcie się, żeby to dobrze wyszło. Bo ja grindowałem z godziny na te ory. Naprawdę, widzowie, jest, ja na takie ory ja grindowałem godzinę. A konkretnie to A F K farmie robiłem. Widzowie, módlcie się, żeby wyszedł, kurde, przynajmniej Dark Knight. Please. Please, widzowie, pomódlcie się, żeby przynajmniej był Dark Knight. Dobra, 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 dobra. I, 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 i. I. Jest, widzowie, widzowie, dobrze, dobrze, widzowie, jest Wolf! Wolf, widzowie, widzowie, jest Wolf! Dziękuję wam, widzowie, że się po to pomodliliście. Yes! Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ne, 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 ne. Wolf. Wolf, widzowie, rozumiecie to? Wolf wyszedł. I uwaga. Ej, widzowie! trzysta dwadzieścia dwa defensa. <gasps> Jo! trzysta dwadzieścia dwa defensa, widzowie. To to lepsze niż te, które mam teraz z Welcherina. No właśnie, bo te mają szesnaście. Te mają osiemnaście. Ej, lepsze jeszcze bardziej. Dobra, widzowie, good. Ej. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy ten armor, który mam teraz, jest y, jakiś taki ładny.
Ponieważ jeśli w komentarzach napiszecie, że ten awatar jest ładny, to ustawię go jako tapetę mojego kanału. Coś. A jeśli nie, to nie wiem. Sprzedajemy. Dobra, i kraftujemy jeszcze raz, widzowie. I tym razem, widzowie, dajemy tak, dajemy tak, i kol... albo w sumie nie, widzowie. Teraz stróżmy Weapona. Nie, no dobra, jednego Ice Seita, widzowie, dajemy. Albo dobra, dwa Ice Seity. I widzowie, proszę, pomódlcie się, żeby teraz był al albo Rapier, albo Chaos. Ze stary i żeby wyszedł Strange Sword i albo Rapier, albo Chaos, bo ja naprawdę tego potrzebuję. Lub hej, lub Hellslayer, lub, kurde, mam jakąś wadę wymowy czy coś. Hellslayer, He, Hellslayer. Ale jestem głupi. Dobra, widzę, próbujemy. Please, żeby wyszło coś fajnego. Ja się staram jak najlepiej. Ło! I żeby wyszło coś fajnego. I, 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 i. I wyjdzie, i wyjdzie, i wyjdzie. Halo? Halo, halo? Nie. Chwila, to jest Falcon czy Cutlass? Nie wiem, bo ja aktualnie to ja mam Cutlassa. Chwila. Czy to będzie lepszy? Czy to będzie gorszy? Masterwork, widzowie. sto sześćdziesiąt pięć damage'a. No widzowie, sto sześćdziesiąt pięć damage'a to mega dobrze wyszło. Ej widzowie, bo ja teraz coś ogarnąłem. Przecież ja mogłem zrobić Spira. Dobra. No dobra. To było, minęło. To teraz tego aktualnego tutaj sprzedamy. Jest. Go sprzedajemy. No widzowie, i teraz próbujemy chyba jakiegoś Spira może zrobić. Albo nie. Nie Spira. Teraz próbujemy zrobić kolejną zbrojkę. Chociaż to bez sensu, że użyłem tych legendarek na takie coś. Spear! Próbujemy, widzowie. Próbujemy to. Może nam wyjść Spear. Dobra, dobra, dobra. Aaaa, próbujemy! Ja zaraz już palce od tego będą boleć, kurde.
Ciekawe, co wyszło. Znaczy, co wyjdzie teraz z tego. Spear. Trident, dobra. Widzowie. I czy to będzie jakiś taki fajny trident? Please, żeby to, please, żeby to był mocny trident. Please. Please, Speed, we are need this. My mom is gonna homeless. I? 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 Um. Kurde, mógł być lepszy, widzowie. Chwila, porównajmy sobie to. O, właśnie, zrobiłem no Xmas tickety. Aha, dobrze, widzę. Porównajmy sobie. No, też ten attack speed. Kurde, nie no, ale ten Cutlass jest. Chociaż nie. Szybkość ataku. A teraz Trident. Nie, nie, no dobra, nie oszukujmy się, ten Cutlass jest lepszy. Nie oszukujmy się. Albo nie, ja, ja tego Speara, którego mam tutaj, nie będę sprzedawać. Może go jakoś ulepszę i będzie jakiś taki fajny. No bo może. No może jednak jakiś się cud wydarzy. Teraz, widzowie, budujemy jakiś kolejny armorek. Strzelity jak dla mnie są fajne. Szczerze, widzowie, ja cokolwiek daję, byleby tylko coś fajnego wyszło. Tum, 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 tum. Dobra. Teraz to tworzymy. Ju, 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 ju. O! Dark Knight, widzowie. Dark Knight, widzowie. Nie najgorzej. Dark Knight nam wyszedł. Teraz by tylko dobrze zrobić tego Dark Knighta. <laughs> Próbujemy. Hmm. Czy to będzie mocne?
Ej, widzowie, nie najgorzej. sto dziewięćdziesiąt sześć defensa. Nie najgorzej. Accept. Dobra, to widzowie, z czego możemy jeszcze zrobić armorek? Hmm, ze wszystkiego, co mamy w inwentory. A nie, bo banaity to są tego questa z tym monkey. To teraz mam taki pomysł. Nie no, ale bez pomisa. I może wyjdzie mi Raven. Chestplate. <laughs> Dobra. Wolf, widzowie. Po takim cieniutkim to widać, że Wolf. No właśnie. Jeśli to będzie takie bardzo, bardzo, bardzo duże, widzowie, no to to jest Dark Knight, a jeśli takie troszeczkę cieniutkie, no to Wolf. Tum, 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 Sahur is back. <laughs> Wolf chestplate, dziewięćdziesiąt jeden procent excellent, dwieście dwadzieścia siedem defensa. Dobry. Hmm. Hmm. Co byście, co byśmy mogli tu jeszcze skraftować? Chyba już nic. Ale no właśnie. Bo teraz w The Forge... Czekajcie, widzowie. No właśnie, widzowie, bo teraz w The Forge jest taki update, gdzie się ten cave tutaj odblokował. Ja go już mam odblokowanego, ale jeśli go jeszcze nie macie odblokowanego i nie wiecie, jak to zrobić, to ja teraz wam, widzowie, to pokażę, jak to zrobić. Zobaczcie, że idziecie tutaj, idziecie sobie tutaj, no i tutaj będzie siedzieć taki gościu, co nazywa się Raven. On dawa tam jakiegoś questa, zrobicie go. On jest na jakieś e, mine Icy Pebble i Kill Crystal Spidery. A potem, kiedy już go zrobicie, to musicie pójść tutaj.
Tutaj musicie pójść. I tutaj będzie ten Raven i dałam znowu questa, ale ten quest będzie taki, że musicie chyba tam y, zabić dziesięć Diamond Spiderów i jednego Prismatic Spidera. I wtedy da wam on klucza i tutaj będą takie drzwi i będziecie mogli sobie odblokować ten cave. Crimson Depths. Hmm. Ale dobra, widzowie. Hmm. To może teraz pójdziemy, widzowie, kopać jakieś roki. Roki doki. Tu, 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 tu. Idziemy kopać kamienie. Bo jesteśmy niewolnikami, co pracują na Podlasiu. O właśnie, o właśnie widzowie, bo tutaj te tutaj dwa I C Bouldery spawnują się zawsze tutaj w tym samym miejscu. To kopiemy. I ciekawe, czy coś fajnego, widzowie, wyjdzie. Tutaj. Ory się zawsze pokazują, kiedy już mam mniej niż połowę H P. Rok, chwila. Teraz. O, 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 legendarka, widzowie. Widzowie, legendarka, legendarka, legendarka. A właśnie, czemu nie użyłam luck potionów? Po prostu nie wiem. Dobra. Cześć. Żegnaj się ze swoim życiem. Papatki. To tutaj może tego jeszcze jednego I C Bouldera wykopiemy. Zobaczymy, czy będzie w nim coś fajnego. <laughs> Dwa strzelity i jeden sulfur. Tak. To nie jest jakoś za dobre. Ale no zawsze coś, no. To teraz chyba co? W sumie nie wiem, widzowie. O, już się zespawnowały kolejne bouldery. To można wykopać. <laughs> I jakie ory? Jeden Welcherina. Jeden Frostfossil, jeden Strzelit. A nie, dwa Frostfossile, jeden Welcherina i jeden Strzelite. No to nie najlepiej. Ale zawsze coś, widzowie, chyba. No przecież chyba zawsze coś. To co, widzowie? To czy ja mam teraz skończyć film? No chyba.
No chyba już kończymy ten film. Bo już nic innego wam tutaj nie pokażę chyba. Hmm. Nie no, piękne niebo jest w tej grze. Hmm. Piękna gra The Forge. To co, widzowie? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.